jeden cztery prowadził Dawid Wieczorek, którego mam nadzieję będę tutaj godnie reprezentował. Wykop sam znajduje się w południowej części stanowiska i objął swoim zasięgiem część głównej, monumentalnej, bizantyjskiej ulicy, która łączyła między innymi południowe termy, część, tą, tą część stanowiska, na której się znajdowały południowe termy, z północną, gdzie znajduje się, znajdował się Wielki Kościół, Wielka Bazylika. Ta ulica jest widoczna na planach, które zostały przygotowane w dwa tysiące osiemnastym roku przez zespół profesora Misiewicza. Zarówno na planie magnetycznym w miejscu, o którym mówię, widać mniejszą ilość anomalii magnetycznych, które może wskazują, sugerują to, że mamy tutaj do czynienia z niezabudowanym terenem. Podobnie jest w przypadku modelu terenowego, który przygotował Wiesław Małkowski, na którym widać, że mamy tutaj do czynienia z wyraźnym obniżeniem terenu. Wykop W jeden cztery jest, znajduje się w tym miejscu. Był on niewielkim, stosunkowo niewielkim wykopem, który także objął część zabudowy nadbrzeża, w której skład wchodziły modułowe budynki składające się z westybulu po stronie zachodniej, pomieszczeń mieszkalnych i dziedzińca oraz sklepów po stronie wschodniej. Tyle wstępem. Tutaj zamieszczamy zdjęcie wykopu zaraz po rozpoczęciu prac, ale zaczniemy od najstarszych poziomów. Tak jak w wykopie W jeden trzy i W jeden pięć, o którym przed chwilą mówił Tomasz Barański, poniżej poziomu bizantyjskiego, poziomu użytkowego, natrafiliśmy także na depozyty piasku, które zostały przyniesione w to miejsce w celu wyrównania terenu w związku z wzniesieniem zabudowy przy wschodnim porcie, a także znajdującej się tutaj właśnie ulicy. W obrębie tych warstw natrafiono także na soczewki z koncentracją odpadów produkcyjnych związanych z produkcją zaprawy wapna lub gipsu, który musiał być w gigantycznych ilościach potrzebny do konstrukcji pobliskich murów pobliskich budynków. Bezpośrednio nad tą warstwą niwelacyjną znajdował się od razu poziom bizantyjskiej ulicy, który miał formę klepiska ziemnego zmieszanego z pokruszonym gipsem lub wapnem w celu utwardzenia tej nawierzchni. Czyli nie mamy tutaj do czynienia z jakimś monumentalnym płytowaniem, jak to było zazwyczaj w przypadku głównych ulic antycznych miast. Niemniej jednak ten, ta nawierzchnia wyróżnia się na tle nawierzchni innych ulic przebadanych w innych częściach Marei. Na dole widzimy zdjęcia z wykopów, które objęły ulice znajdujące się na tyłach Wielkiej Bazyliki. Tutaj mamy do czynienia wyłącznie z ubitą ziemią, która nie była w żaden sposób utwardzona domieszką gipsu czy wapna. Z tym poziomem użytkowym wydaje się, że była związana także niezachowana konstrukcja, która, której świadectwem jej pierwotnego świadectwa jest świadectwem wkop rabunkowy wykonany w okresie wczesnoislamskim, zaznaczony na planie tym tutaj białym półokręgiem. Widoczny on jest także na przekroju profilowym oraz na zdjęciu. Biorąc pod uwagę, że ten wkop ma taki, a nie inny kształt, sięga dokładnie poziomu bizantyjskiej ulicy i jest on zlokalizowany dokładnie tuż przy wejściu do przedsionka budynku W jeden A, wydaje mi się, że mamy tutaj do, do czynienia z śladem po obecności jednej z dwóch kolumn, które flankowały to wejście. Z podobną formą architektoniczną mamy także do czynienia w innej części Marei. Tuż za absydą Wielkiej Bazyliki znajduje się budynek S trzy. Tam przynajmniej wejście do jednego pomieszczenia było zaopatrzone właśnie w tego rodzaju formę zdobienia fasady. I wydaje się, że dotyczyło, mogło to dotyczyć całej długości ulicy i związanej z niej fasadą budynków znajdujących się przy nadbrzeżu.
Na poziomie bizantyjskiej ulicy natrafiono także na dwa doły posłupowe, które świadczą, że w sumie natychmiast po utworzeniu tego poziomu użytkowego pojawiły się na nim modyfikacje, które można przypuszczalnie wiązać z pojawieniem się konstrukcji, które zacieniały tą część ulicy. Przy czym nie dysponujemy żadnym świadectwem, że tego rodzaju konstrukcje były, funkcjonowały w tym miejscu na kolejnych etapach wykorzystania tej przestrzeni jako ulicy. Mamy do czynienia w tym miejscu do, z co najmniej ośmioma kolejnymi poziomami użytkowymi, które widoczne są na tym przekroju, powstającymi w trakcie użytkowania tej drogi i depozycji bądź to nawiewanego pyłu, czy też niewielkich ilości śmieci, które w tym miejscu występowały przede wszystkim w postaci drobno potłuczonych naczyń. We wszystkich wypadkach były to ziemne poziomy użytkowe i wyjątkiem pod tym względem jest jedna z ostatnich, jeden z ostatnich poziomów ulicy, datowany na okres wczesnoislamski. Mamy tutaj do czynienia z wapiennym płytowaniem, ułożonym bardzo regularnie w dwóch wątkach. Pierwszy zorientowany jest na osi północ-południe, drugi na osi wschód-zachód. A w warstwie niwelacyjnej, która została utworzona specjalnie na potrzeby tej inwestycji, Dawid Wieczorek odsłonił rząd kamieni, który znajduje się dokładnie w miejscu styku między tymi dwoma różnymi wątkami płytowania, co pokazuje, że mamy do czynienia z dosyć zaawansowaną technicznie inwestycją, która używała, przy której robotnicy wykorzystywali znaczniki, które są dosyć rzadko spotykane na antycznych stanowiskach. A jedna z ostatnich faz użytkowych tej ulicy związana jest z pojawieniem się tej kamiennej konstrukcji, która zasłaniała wejście do budynku W jeden A. Tutaj znajduje się otwór, który umożliwiał takie zygzakowate wejście. Był to mur wzniesiony w dolnej części z wtórnie użytych pseudociosów wapiennych. Jego górna część natomiast została wzniesiona z widocznego tutaj, z widocznych tutaj potłuczonych wapieni.
Wydaje mi się, że mamy tutaj do czynienia z tego rodzaju formą architektoniczną, która pojawia się jeszcze w dzisiejszych czasach. Był to jakiś rodzaj osłony wejścia, ale oczywiście jest to tylko hipoteza, którą trudno zweryfikować. A przechodząc do podsumowania, jak Państwo widzieli, przez większość okresu użytkowania tej ulicy a nie mamy żadnych śladów takiej wyraźnej uzurpacji zajęcia przestrzeni publicznej przez mieszkańców tej osady, co jest bardzo dobrze poświadczone, zwłaszcza przy nabrzeżu w obrębie ulicy S T dwa, gdzie, jak wspomniał przed chwilą Tomasz Barański, wybudowane zostały w okresie wczesnoislamskim, widoczne tutaj na ortofotografii, budynki. Natomiast w przypadku ulicy S T dwa z wyłączeniem tego pojedynczego murku nie mamy żadnych śladów uzurpacji przestrzeni publicznej, co pokazuje, że od okresu bizantyjskiego aż po okres wczesnoislamski włącznie został zachowany monumentalny charakter tej części stanowiska. Jeżeli chodzi o czas opuszczania tego budynku i związanej przyległej ulicy, to tak jak w przypadku poprzednich wykopów mamy tutaj do czynienia z okresem wczesnoislamskim, najprawdopodobniej połową ósmego wieku. A poniżej gruzowiska została znaleziona moneta wybita po czasach reformy Abdul al-Malika, czyli z końca siódmego wieku, pierwszej połowy ósmego wieku. A jak Państwo widzicie, w późniejszym czasie cały ten teren został przykryty gruzem z rozpadających się murów i nie był już zasiedlony nigdy więcej. Na tym skończę swoje wystąpienie ze względu na to, że jesteśmy w dużym niedoczasie i pora rozpocząć drugą sesję już za trzy minuty.
Nie, nie, może nie.